Siemano, widzowie, witam was na kolejnym odcinku na naszym kanale, ze mną jest Wojtek. Uwięził mnie w jakimś więzieniu, ja nie wiem, no. Zostawcie łapeczkę w górę, żeby mnie stąd uwolnić. A tak na serio to po prostu nagrywam taki odcinek, że Wojtek zbudował mi jakby takie więzienie i muszę się z niego wydostać. Także no co, jeszcze coś zostawić trzeba. Gadaj. A ile mam czasu? Ile mam czasu? Okej, Wojtek będzie jakby co na spektatorze, a ja muszę przychodzić. Dobra, no to mów kiedy. Kurde. Ja jakby co? Wojtek to sam budował, ja nie wiem w ogóle, co tu się dzieje, ale postaram się szybko to przejść. Dobra, dobra, nieważne. Okej, dobra, jestem big brain, jestem big brain. Nie ma nic. Jak, czemu tu nie? A tutaj co jest? O, okej. Czekajcie. Tutaj się chyba nic z tego nie kraftuje, nie wiem, jestem trochę zestresowany chyba. A tutaj średnio co widzę. Aha, bo tutaj jest parkour, dobra. A, no to na luzie chyba. Tylko jakbym coś nic nie widzę, kurde. Mógłbyś tu jakąś pochodnię dać? A, ej, co jest? Ej, bo ja nie widzę. Bo ja nic nie widzę. Mógłbyś tu dać pochodnie? Takie małe ułatwienie. Okej. Czekaj. Czekaj. Tylko nie wiem, czy to zepsuć? Czekaj. Bo tutaj to tnieje. Ej, czekaj, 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 czekaj. Śnieg, to co może być pod śniegiem? Tylko, czy się... Właśnie nie wiem, to nie pamiętam. Nie wiem, stary, czekaj, czekaj, czekaj. Muszę coś przypomnieć. Ale lipa, ja chciałem speedrunować i mam lipę. A co jak to zniszczę? Mogę to zniszczyć? No właśnie, ej, co jest? Czekaj no.
Powrotu już nie ma też, nie? Ej, nie mam pojęcia. Ale... Ej, a to można oszukać? Nie wiem. O kurde, Windows mi się włączył. Czekaj, muszę tego zablokować zaraz. Pyk. A bez kitu, bez kitu. Ej, dobra, ej, w ogóle... Czekaj no. Faktycznie. O kurde, no faktycznie. Dobra, dzięki. Ja jestem jakiś, nie wiem, tutaj speedrun chciałem zrobić, a tutaj nie pomyślałem w ogóle, że ten śnieg. Nie wiem, żebyś coś pukł. Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Jakby co, to my w ogóle tego nie testowaliśmy. Wojtek to sam budował. Nie wiem, o co chodzi. Kurde, ja tu... Mało światła tu jest, kurde. No, bo Wojtek ma jakieś kurna Minecrafty premium, kurna, nie wiem. Nie wiem. On to wszystko. O. Ej, jest jeden problem. A tutaj już nie wrócę. No właśnie. Dobra, ja to zniszczę. Essa, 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 zniszczę to, essa. Nie, zniszczę. Trudno, essa. A, aha, i co? Dobra. Siła masa! No nie wiem, czy ja dostanę do eku w ogóle? Dostanę, okej. A, Big Brain ala nisko. A najpierw to może zrobimy tak. Pyk. Może to też wezmę dla bezpieczności. Czy to zadziała? Jak? Jej, super. <laughs> O kurde, co ja robię? Czekaj, bo ja... Kurde, znowu chyba ten crafting muszę użyć. Chociaż nie, no czekaj. Czekaj. Nie. Ej, chwila, ej, bo ja muszę pewnie coś skraftować, kurde, a nie. Ej, chwila, ej, czy ja czegoś może nie zebrałem? Ej, nie, czekaj. Czekaj, bo jakoś to się zrobiło. Nie, czekaj. Tak, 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 tak. Kurde, co ja robię? O! Dobra, jest właśnie. Wiedziałem, że trzeba coś skraftować, ale zapomniałem, jak to się tam robiło, bo ja dawno takich rzeczy nie przechodziłem. Ale dzisiaj, dobra. Lecimy. Bo ja mam to łóżko jest zajęte, czemu na nim śpisz? A nie, nie macie tutaj. Czy jesteś za spektatorze? <laughs> Dobra. Tylko to łóżko jest zajęte. Jakby co. O kurde. <laughs> Chciałem już... Widzę, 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 widzę. Czekaj. Tylko mnie teraz się palę teraz. Nie, no może nie. Dobra. Tylko najgorzej, bo mi to... Najgorzej, bo mi to łóżko nie zadziałało. Ej, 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 ej. Co to miało być? Dobra, mamy bruszek. Dobra. To pewnie trzeba zrobić tak. Nie, tak. Okej. A to co już... Aha, czyli to będzie coś na Big Brain, tak? To postawię na przykład crafting.
Czekaj, tu mamy. Oho. Ej, postawisz te pochodnie, bo ja naprawdę nic nie widzę. Dobra, dobra. I tam się. Jak mi. Ej, co jest? Kurde, ale. Ej, no co jest? Ej, czekaj. No kurde, no zabierz je stąd. O! Dobra, ale niech jakiś mam, chyba nie będzie tak źle. Teraz trzeba będzie myśleć. Czekaj. A po co mi one by były? No kurna, bo i tu milion jest. A ja jej na pewno muszę użyć? Czekajcie, nie wiem, bo ja strasznie pamiętam tych craftingów wszystkich. Czekaj, ja muszę sobie. Nie no. No co? Co ja mam zrobić z jakimiś kurde kotami? Weź ode mnie te koty. No na pewno nic nie mam z nimi zrobić. No nic, no nie wiem, nic nie można zrobić. Elo. Ja nie mogę. No spróbowałem już właśnie, ale spróbuję jeszcze raz, no. No właśnie, tak. No chodź tu ty. Nie, to jest w sumie trochę złe, no bardzo złe, no dobra, no. Dla potrzeby Minecrafta to muszę to zrobić. No kurde, no co jest?
Dobra, mam nadzieję, że to jest to. No co, no nie wiem, co mogę zrobić z kotami. No i co? Ej, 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 wiem, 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 już wszystko wiem, już wszystko wiem. Ej, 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 ej. No ale to jak żeś ty to zrobił, chłopie? Jakieś koty mi tu dajesz, ty. Weź ty, chłopie. Ja w ogóle nie wiedziałem, że takie coś będzie. No oczywiście ja jestem jakiś głupiutki. Nie wiem, jak to się coś dzieje. Nie wiem, czy to przejdę, a jak to nie przejdę, to nie wiem. Normalny. Nie, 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 nie. Ej, tak, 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 tak. Cicho bądź. O właśnie, bym ją znalazł przed chwilą. Ej, ale patrz. Jakbym z... Czekaj, tylko. <laughs> Dobrze. <laughs> Oh man, to już będzie ciężkie. Czekaj, pewnie. Chwila. Aha! Czekaj no. Jak siebie podkopię, to nie wiem, co ja sobie zrobię, nie? O! <laughs> Ale ja nie mam żadnych itemów już. Ej, uciekłem! Elo! S, S, O! <laughs> A ja nie mam żadnych moich itemów! Ja nie mam żadnych moich itemów! Sześć, dobra! Ej, daj mi 6 żelaza, daj mi 6 żelaza. Ja nawet nie mam uprawnień. Czekaj, wyluzuj. A ty, nie mam kamerula, nie miałem.
Ale teraz straciłem tyle rzeczy. O Boże, dobra, potem będę musiał się tak odegrać na Wojtku, chłopie, nie przejdziesz tego. Dobra, ale ty to chłopie jakiś, nie wiem, majster, ja nie jestem jakiś głupi z tego Minecrafta, a ty mi takie rzeczy dajesz. Znaczy, no dobry, tak, dobry jestem. Nieprawda. <laughs> Nie. Czekaj, najpierw tak. Teraz czekaj. Czy ja mam tutaj jakąś tą odpaloną? Ej, a jakby... Nie wiem, czy to o to chodzi. Ej, a jakby po prostu zrobić... Nie wiem, tak? O, tak. Kumaj to, nie? No chłopie, ja nie wiem, co się dzieje. Czekaj. O, ja chłopie, jak dobrze, że to chodzi o to, nie? Bo ja myślałem, dobra, ale i tak chyba będzie dobrze. Nie? Dobra, jest. Aha, i tutaj trzeba tak, aha. Czekaj. O, o. O, o. Dobra, dobra. Poradzimy sobie, tak? <laughs> No bo straciłam moje itemy. Na pewno? O, widzicie? Dobra, S. Strasznie S to zrobię. <laughs> Dobra. Dobra. Piszcie, Alan, duży mózg, proszę napisać w komentarzu. Dzięki. Dobra, no, super, dobra, dobra, jestem jakiś cień, ale dobra, powiedz, dobra, ja podpowiadam, ja muszę coś co może przejść. To jest lipa. Okej. Czekaj, czekaj, czekaj. Jedno. Dobra, mam tak, zróbmy może, nie wiem. Zróbmy tak.
Jak to przejść niby? To już to piękne. Ej, nie, to skakać? Ej! Tak, czekajcie, ja skopię. Ej, bo on tu chyba będzie takiej beczki. Czekajcie, nacisnę. Nie, chyba nie, dobra. Trzeba będzie zrobić jakoś tak. Właśnie. Za dużo drewna. Ej, chwila, może najpierw tak. Okej. Okej, jestem super. Dobra, może zrobię tak. Klik. Klik. Okej. Okay. Dalej. Nie wiem. Ale to sobie ten niebieski łuk. Tylko ej, nie wystarczy mi tych bloków na netherracku przecież. Jak no? No nie gadaj, ja to przegram chyba. A to chyba GG, bo chyba tu nie będę mógł jakoś już robić teraz. Nie wiem. Dobra, GG, bo ja tutaj troszeczkę jakby to mówiąc, nie myślę, tak? Oj. Ale mówię, ej, czekajcie. Nie jest przypadkowo, czemu tu jest jakby takie... O. Mam kamerę nie? Nie wiem, to było jakby przejście, nie, ale to była taka. Nie, no. No. Kurde. Tak, to siebie, nie?
Tak! W tym to wiem. Dobra, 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 już może nie przypominaj, bo to jest chyba. Kurde, no właśnie nie starczy, więc chyba to musiał teraz w momencie zrobić. Chyba doczekam, chyba że tam coś będzie na mnie czekało. Ale no nie wiem. To muszę... Właśnie, nie ma żadnej skrzynki. Dobra. Lecimy na to. Ale lipa. Game over chyba to będzie nawet drugie, no zobaczymy, czy gdzieś tam się z góry. Nie. Jest jakiś najgorszy, bo coś mi się tam znalazł. I takich chyba tych bloków braknie. Chociaż ej, może byś nie zginął, to miał jakieś dodatkowe bloki właśnie. Kurde, ej. Dobra. O, co teraz? Ej, ale coś się kurde, co ja mogę zrobić? Nic nie mogę chyba zrobić. Czekajcie. Ej! Dobra, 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 dobra. Ej, ale zrobię. Mogę tak robić. Dobra, jeszcze się utrzymam na tym. Ej, który to w ogóle, na którym jest na poziomie? Na czwartym, tak? Może to powinno starczyć, powinno, albo nie. Zobaczymy. Bo ja Dobra, chyba jest nie starczy. Tylko nie mam. Nie, zwyciężyłem. Jakimś cudem. Jak się udało.